Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Dziś odcinek o wywiadzie i w sumie artykule, który pojawił się na stronie T V cztery. Dostałem dużo wiadomości o tym i w sumie miałem dodać film jakiś czas temu na ten temat, no ale jako się nie złożyło, dlatego na końcu tego odcinka dodam kilka fragmentów z niego, bo w mojej ocenie bez sensu wrzucać dwa podobne filmy. Na wstępie zacytuję to, co powiedziała serialowa Natalia. Link do tego artykułu będzie w opisie. A jakie wydarzenia w życiu Natalii mogłyby najbardziej zaskoczyć widzów czwórki? Anna Bosak odpowiedziała: myślę, że największym zaskoczeniem dla fanów byłoby rozstanie Natalii i Marka. Ja mam pełną otwartość na to, co przyniesie los i co przyniosą scenarzyści. Gdy to przeczytałem, od razu się przeraziłem. Chyba każdy wie, jakie zdanie mam na temat produkcji P I P. Nie będę mówić, lecz można wywnioskować. Ja tam się boję, co przyniosą, co mogli wymyślić. I pewnie nie tylko ja tak mam, bo na pewno fani Korowozu też tak mają. Co do Natalii i domniemanego rozstania, powiem tak, nie zdziwiłbym się, gdyby się rozstali na jakiś czas, gdy w życiu Korwickiej pojawi się Marika. Może zrobić to ze względu na bezpieczeństwo Marka i Igora. Zauważyłem, że po śmierci Matyldy przestało jej zależeć na czymkolwiek, prócz swojej rodziny. W nosie ma konsekwencje swoich czynów, dlatego myślę, że skoro Natalia niby ma podzielić wątek Zabały, o czym mówiłem w filmie o nowym sezonie, może zdradzić i działać na dwa fronty. Raz jest policjantką, a raz gangsterką. W sensie skumała się z dziewczyną Kowalika. Moim zdaniem taki scenariusz byłby najbardziej prawdopodobny, aczkolwiek na rozwód czy coś takiego nie ma raczej co liczyć. Gdyby było coś na rzeczy, raczej nie daliby takiej informacji przed rozpoczęciem sezonu. Rozumiem Marka, że chroni swoją żonę, że skłamał podczas zeznań. Wiem, dziwnie brzmi to z moich ust, ale na jego miejscu nie wiem, czy dałbym radę żyć, funkcjonować z taką osobą. Widział na własne oczy to, co zrobiła Natalia, a nie z opowiadań Emi czy Szulca, bo inaczej coś widzieć, a inaczej wierzyć w plotki opowiadania osób trzecich. Zresztą zobaczcie na jego przerażony wzrok. On już doskonale wiedział, co się stanie za sekund pięć. Nie robię z Natalii potwora, drugiej Elki Batory. Patrząc, w jakim stanie psychicznym jest Natalia, bałbym się o swoje i syna bezpieczeństwo, bo skoro zrobiła to raz, to może i drugi. Czy ktoś wie, co może jej strzelić w głowie? Gdybym był na jego miejscu, to chciałbym rozwodu. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Natalia, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu. A jak ty myślisz, Natalia i Marek rozstaną się?